Jak wygląda sytuacja, kiedy jest zasilany jednocześnie z sieci i z paneli? Tutaj na działce nie posiadam dostępu do sieci. Za sieć robi mi ten agregat. Inwerter posiada kilka programów, jeśli chodzi o priorytet źródła zasilania. ULI, SOL, SBU, SUB, no i SUV, program wysyłania nadwyżki energii z paneli do sieci. Ten program pominiemy, bo i tak nie miałbym gdzie tej energii wysyłać. No chyba że do agregatu, ale wątpię, czy na takim ustawieniu wzrośnie mi tutaj poziom paliwa. Cześć wszystkim, witam Was. Chcę dzisiaj sprawdzić ten inwerter Anenji 4.2 kW. Jak wygląda sytuacja, kiedy jest zasilany jednocześnie z sieci i z paneli. Z tego, co czytałem i słyszałem, kiedy mamy energię z paneli, ale jednocześnie falownik podpięty jest do sieci, to pomimo możliwości zasilenia niewielkiego obciążenia z paneli, zasilanie odbywa się z sieci. Dopiero kiedy przekroczymy pewien próg obciążenia, są to gdzieś okolice 200 W, zaczyna zasilać obciążenia energią właśnie z paneli. Wszystko, co poniżej, jest zasilane z sieci. Inwerter posiada kilka programów, jeśli chodzi o priorytet źródła zasilania, ale sprawdzimy sobie to na kilku ustawieniach i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj na działce nie posiadam w ogóle dostępu do sieci. Za sieć robi mi ten agregat, także go sobie uruchomimy. I tutaj tym zabezpieczeniem będziemy mogli go załączyć. Wtedy pojawi się sieć na inwerterze i będzie można sprawdzić, jak to wygląda. Dodatkowo jeszcze rozepniemy sobie magazyn energii, ponieważ gdy będzie podpięty, to cały czas będzie ładowany jednocześnie i z paneli, i z sieci. Także panele będą obciążane cały czas na ładowanie magazynu. Kiedy go rozłączymy, będziemy mogli zaobserwować, ile energii z paneli, a ile z sieci idzie tylko i wyłącznie na zasilanie obciążeń. Także w tym momencie odepniemy magazyn od instalacji. Magazyn jest rozłączony. Jeszcze jak widać jest widoczny w inwerterze, ale rozepniemy panele. Wszystko zgasło, ponieważ nie ma znikąd zasilania. Rozłączę obciążenia. Załączymy tylko panele. Inwerter ruszył na samych panelach. Załączył przetwornicę. Możemy uruchomić instalację. 30 watów. Pracuję sobie z samych paneli.
Zaraz uruchomię agregat, tylko wyniosę go na zewnątrz, aby nam tutaj nie hałasował. Jeśli chodzi o ustawienia programów, to zmienimy sobie tylko program 10. Jest to program odpowiadający za tak zwany bypass, czyli w momencie, kiedy jest dostępna sieć, ma się automatycznie na nią właśnie przełączać. U mnie jest ustawione automatycznie, dlatego że posiadam agregat, więc kiedy go uruchomię, chcę, aby to z niego odbywało się zasilanie. Ale przestawimy sobie tutaj na manualnie i tak zostawimy. A w programie pierwszym będziemy sobie zmieniać priorytet źródła zasilania. Jeśli chodzi o program pierwszy, mamy tutaj 5 opcji do wyboru. ULI, którą mam cały czas ustawioną. Jest to najpierw sieć, potem panele, na końcu bateria. Mam to ustawione u siebie w ten sposób ze względu właśnie na agregat. Kiedy go uruchomię i załączę, chcę, aby to z niego w pierwszej kolejności odbywało się zasilanie. Kolejna opcja SOL, czyli w pierwszej kolejności panele, a sieć dopiero wtedy, kiedy z paneli energia jest niewystarczająca lub napięcie na magazynie spadnie poniżej poziomu ustawionego. SBU, czyli Solar Battery Utility, panele, magazyn, sieć, SUB, Solar, sieć, bateria, no i SUV, to już jest program wysyłania nadwyżki energii z paneli do sieci. Także ten program pominiemy, bo i tak nie miałbym gdzie tej energii wysyłać. No chyba że do agregatu, ale wątpię, czy na takim ustawieniu wzrośnie mi tutaj poziom paliwa. Chociaż fajnie by było. Także ten ostatni program pomijamy. Zaczniemy sobie może od dołu, SUB, potem SBU, następnie SOL i ULI. Idę, wyniosę agregat, uruchomię go na zewnątrz i będziemy sprawdzać. Agregat mamy uruchomiony. Wszystko nadal idzie z paneli, ponieważ sieć mamy rozłączoną. Ustawimy teraz program pierwszy na SUB. Mamy SUB. Załączymy sieć.
I w tym momencie całe obciążenie zasilane jest z sieci. Z paneli nie pobiera nic. 29 W. Mam tutaj taką swoją 300-watową opalarkę. Uruchomimy ją. I w tym momencie 100, prawie 100, no 175 W idzie z paneli. Obciążenie mamy 335 i dopiero przy takim obciążeniu 175 W dobiera sobie z paneli. Oczywiście reszta nadal idzie z sieci. Rozłączymy i z paneli znowu nie pobiera nic. Ustawiamy kolejny program. Mamy SBU. I taka sama sytuacja. Z paneli 0. Obciążenie 29 W. Wszystko idzie z sieci. Uruchamiam opalarkę. I mamy taką samą sytuację. Wyłączymy. Przełączymy program na kolejną opcję. Mamy teraz SOL. I jak widać, sytuacja jest identyczna. No chwilę coś tam z paneli 27 W poszło. 29 W obciążenia. Pobieramy z sieci. Ponownie uruchamiam opalarkę. I wygląda to tak samo.
Wyłączymy i ponownie wszystko pobierane jest z sieci przy tak niskim obciążeniu. No i wybierzemy sobie tą ostatnią opcję ULI, z której ja na co dzień korzystam. I sytuacja jest taka sama. Z paneli nie idzie nic, obciążenie 29 W. Wszystko idzie z sieci. Uruchamiamy 300W opalarkę. I tak samo dopiero zaczął dobierać z paneli. 170 W z paneli. Na urządzenia idzie 335, więc jakieś 160 W cały czas pobiera z sieci. Wyłączę już opalarkę. Z paneli nie idzie nic, chociaż przy tak małym obciążeniu jak najbardziej by mogło. Teraz rozłączę sieć. No i już nie miał wyjścia i teraz dopiero zaczął zasilać obciążenie z paneli. Załączę ponownie sieć. Połączył się z siecią i ponownie tak niskie obciążenie idzie tylko i wyłącznie z sieci. Podsumowując, tak jak mogliśmy zobaczyć, niezależnie jakie ustawienie wybierzemy w programie pierwszym, kiedy mamy podpiętą sieć, zawsze to niewielkie obciążenie inwerter będzie pobierał z sieci. Dopiero po przekroczeniu 200 W zaczyna korzystać z energii z paneli. W moim przypadku nie stanowi to problemu, ponieważ ta instalacja jest całkowicie off-gridowa. Jak uruchomię agregat, to i tak chcę, aby przede wszystkim z niego była pobierana energia. Ale w przypadku zwykłej sieci elektrycznej, kiedy nie chcemy, aby falownik pobierał z niej energii, chyba najlepszym rozwiązaniem byłoby zastosować jakiś zewnętrzny rozłącznik sieci i załączać go tylko wtedy, kiedy z sieci chcemy korzystać.
Nie wiem, dlaczego falownik tak się zachowuje, ale mogę się domyślać, że może chodzi tutaj o to, kiedy jest sieć, to inwerter traktuje ją jako bufor energii, aby móc stabilnie działać w razie ewentualnych spadków mocy na panelach. Zapraszam wszystkich do komentowania, lajkowania, subskrybowania i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!